Czysty umysł, wyciszone serce, spokojny duch. Osoba, której szukam. Ktoś musi zająć się moim hełmem. Cierpliwość ujarzmia namiętności serca. Skoncentruj się, Jun. Ujrzyj świat duchów okiem swojego umysłu. Doran byłby dumny, Lu. To jest sztuka. Sztuka, której poświęciłem wiele lat. <laughs> Nawet jako mistrz wciąż nie znam wszystkich odpowiedzi. Strach rodzi przemoc, a ta zawsze musi być ostatecznością. Ja oferuję jedynie to, co zostało mi niegdyś dane. Dziecko, jesteś podlotem machającym bezradnie rękami. Cierpliwości, Ting. To umysł musi prowadzić ogon, nie serce. Za twoimi nieustraszonymi słowami wyczuwam przerażone dziecko. Przemoc jest i zawsze powinna być ostatecznością. Ta droga prowadzi do ciemności, której nawet twoja siła nie dorówna. Styl Wuju! Forma przed siłą. O jedno cięcie za dużo. No dalej, to wszystko? Dobrze, dobrze. Pokaż mi, co potrafisz. Mędrcy dążą do wiedzy. Żyję dalej w ich sercach. Wybacz mi, mistrzu Hurong. Nadzieja przepadła. Żaden ze mnie mistrz. Spoczywaj w pokoju, Jun. Odnajdź pokój, moja uczennico. Nawet potknięcie prowadzi dalej ścieżką rozwoju. Zapewne nad tym pomedytuję. Mój wzrok był przesłonięty. Na skraju mego ostrza żyje nadzieja! Każdy cios buduje nowe dziedzictwo! Ostrze i umysł wyostrzone i bystre! Głupcy zaś gardzą wskazówkami. Rozpoczyna się lekcja. Odbudowanie dziedzictwa to dla mnie honor. Zobaczmy, czy jest w tobie wartość. Ciągle myślę o tym sądnym dniu. Bezczynne ręce ujawniają niespokojne serce. Zwątpienie jest najgorszym wrogiem, nie licząc mnie. Medytacja uspokaja umysł w nieładzie. Sen w trakcie medytacji nie jest idealny, ale zrozumiały. Prawdziwy mistrz jest wiecznym uczniem. Moja lekcja dobiegła końca. Nasz przeciwnik był godzien, mimo swej słabości.